Cześć, witam Cię serdecznie. Z tej strony Magdalena Wojtkowiak. Korzystając z przepięknej pogody postanowiłam nagrać ten film dla Ciebie dzisiaj. A dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci o motywatorze Honor. Jest to bardzo ciekawy motywator, ponieważ jest to motywator kariery, który wpływa na to, czy tą karierę dana osoba osiąga, czy otwiera swoją chociażby firmę i jest nastawiona na osiąganie sukcesu, czy też nie. Jest to o tyle ciekawy motywator, że on jest takim driverem motywacyjnym i motywatorem kariery zarówno wtedy, kiedy on jest podniesiony, czyli wtedy, kiedy jest mocny, ale również wtedy, kiedy on jest na poziomie obniżonym, czyli na przykład jeżeli jest na +1 albo na skali od +2 do -2 jest na przykład na minus 1. Więc w obydwu przypadkach, jeżeli on wykracza poza skalę, czyli wchodzi w obszar już wzmocnionego motywatora, jest motywatorem kariery. Osoby, które motywator honor mają na podniesionym poziomie, to są osoby, które są bardzo lojalne, bo ten motywator mówi o stosunku do pryncypiów, czyli chociażby do przełożonych, rządu, kościoła, czy chociażby do rodziny, z której się wywodzimy. Nie wiem, czy pamiętacie, a jak nie pamiętacie, to wróćcie do filmu, w którym mówiłam o rodzinie. Nie chodzi o rodzinę, którą zakładamy, bo to dotyczy, rodzinę, którą zakładamy, to dotyczy motywator rodzina, a tutaj mówimy o rodzinie, z której się wywodzimy, czyli o naszych rodzicach, dziadkach i naszych przodkach. Więc osoby, które mają motywator honor mocno podniesiony, czyli tam +1 i w górę, do +2, to są osoby, które są bardzo lojalne, dla których ważne są zasady. To są osoby, które przywiązują dużą wagę do tradycji. To są osoby, dla których w skrajnych przypadkach, oczywiście w takim na poziomie, nie wiem, +1,7 czy +2, pojawia się na przykład ortodoksja religijna i dość często mam klientów, którzy, jeżeli ten motywator honor na poziomie mają gdzieś plus 1,7, +2, pojawia się właśnie ortodoksja katolicka, czyli bardzo ważny jest dla tych osób Bóg, honor, chociażby czy ojczyzna. Motywator honor podniesiony też mówi o tym, że dana osoba będzie nastawiona na osiąganie celu, ale pod warunkiem, że ta droga, którą do tego celu będzie podążać, będzie drogą etyczną, bo dla tych osób bardzo ważna jest właśnie moralność i normy etyczne. Czyli one nie są to osoby takie, które na przykład jeżeli mają okazję wziąć coś dla siebie, mimo że się nikt o tym nie dowie, to one to zrobią. Nie, nie. Ta osoba nawet jeżeli będzie miała okazję coś dla siebie zabrać, to po prostu tego nie zrobi, ponieważ jest to niezgodne z normami etycznymi i moralnymi tych osób. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że osoby o podniesionym motywatorze honor w stosunku do swoich rodziców to są osoby, które na przykład nie wyobrażają sobie sytuacji, kiedy mieliby rodziców oddać na przykład do domu opieki. Tak? To są osoby, które mają taki wysoki poziom odpowiedzialności, że one mają potrzebę wewnętrzną, żeby tymi rodzicami się zająć.
Bo właśnie z motywatorem honor podniesionym jest związany też taki poziom odpowiedzialności, czyli ja biorę odpowiedzialność za zadania, za słowo, które powiedziałam, za obietnicę, którą złożyłam. I to są osoby takie, które tego zdania na przykład nie zmieniają albo nie łamią danego słowa, czy jeżeli zobowiążą się do czegoś i coś mają zrobić, to one po prostu to robią, nawet jeżeli sytuacja się zmieniła, jeżeli to jest dla tej osoby niekorzystne, czy nawet jeżeli warunki się zmieniły i tak naprawdę wszyscy powiedzieli, słuchaj, daj spokój, to jest zrozumiałe, że tego nie robisz, nie rób tego, bo to jest niekorzystne dla ciebie, to to są takie osoby, które mimo wszystko to zrobią, bo obiecały, bo dały słowo. Nie wiem, kto z Was oglądał film, w którym występował bohater Kmicic, który jak dał słowo, to po prostu tego słowa musiał dotrzymać, bo to było zgodne z jego zasadami moralnymi. Z drugiej strony są osoby z obniżonym motywatorem honor, który też, pamiętajcie, jest motywatorem kariery, dla których bardzo ważne jest osiąganie celu. Tylko że droga do tego celu już nie musi być taka etyczna, nie musi być moralna, bo dla tych osób cel uświęca środki. To są osoby, które są nastawione bardzo na to, żeby odnosić korzyści dla siebie. Czyli one na przykład zaangażują się w dane zadanie, zaangażują się w cel, czy zaangażują się w pracę w danej firmie, jeżeli automatycznie będą widziały, jakie korzyści dla nich wypływają z tego, że właśnie w to się zaangażowały. W przypadku zmiennych warunków, w przypadku sytuacji, która się zmieniła, to są osoby, które potrafią zmienić zdanie i powiedzieć, słuchaj, no tylko krowa nie zmienia zdania, tak? Było kiedyś tak, powiedziałem, no ale teraz zobacz, warunki się zmieniły, sytuacja wygląda inaczej, to już na przykład tego nie zrobię, do tego się nie zobowiązuję. No powiedziałam wtedy, dałam słowo, no ale sytuacja się zmieniła, więc ja też mam prawo do tego, żeby to zdanie zmienić. To są osoby, które jeżeli mocno są nastawione na cel, a to może być na przykład wzmocnione przez to, że mają też na przykład podniesiony motywator władza, czy chociażby podniesiony motywator rewanż, to są tak mocno nastawione na cel, że ten cel jest dobrem nadrzędnym, oczywiście korzyści z tego celu, jakie ta osoba będzie miała, więc może nie zwracać uwagi na to, jaką drogą do tego celu idzie, czyli może też podejmować działania czy kroki, które no nie są zgodne z normami etycznymi czy moralnymi tej osoby o podniesionym motywatorze honor. I często te osoby o obniżonym motywatorze honor patrzą na te osoby o tym motywatorze honor podniesionym jako na osoby takie obłudne, no bo no przecież liczy się cel i liczą się korzyści, a nie do końca to, jaką drogą tak naprawdę pójdziemy. Motywator honor jest o tyle ciekawym też motywatorem, bo dość często prowadzi do konfliktów. Wydawałoby się na drodze zawodowej, a jednak one wynikają bardzo często z kwestii takiej osobowościowej, religijnej czy chociażby prywatnej, bo zdarzyła mi się taka sytuacja, kiedy pracując z grupą menadżerów, nie mogli się dogadać w związku z tym, co zrobić z imprezą przedświąteczną, bo część z tych osób miała bardzo mocno podniesiony motywator honor i no, niekorzystnie odbierała to, że na przykład będzie wielkanocne śniadanie, w dniu, kiedy jest Wielki Czwartek, bo dla nich było to bardzo ważne święto, a ta druga grupa osób po prostu nie mogła tego zrozumieć, o co tak naprawdę chodzi, a nie do końca rozmawiali o meritum sprawy, tylko tak naprawdę dyskutowali na wszystkie inne tematy dookoła, a nie o tym, co jest ważne. W momencie, kiedy poznali swoje motywatory, zrozumieli, o co tak naprawdę chodzi i tak naprawdę co jest clue całego konfliktu. Więc dało to im szansę do tego, żeby się tak naprawdę porozumieć ze sobą i żeby dojść do konsensusu, który tak naprawdę wypracowali wspólnie, a są zespołem, który osiąga bardzo duże sukcesy, więc cel ich w dużym stopniu łączy. Moi drodzy, z motywatorem honor oczywiście wiążą się też pewne sytuacje, które na przykład utrudniają współpracę, bo osoba, która ma podniesiony motywator honor taki na tym mocnym, czyli +1 i w górę, to są osoby, które często są tak mocno zasadnicze i tak mocno mają określoną drogę, którą idą i określone te swoje własne zasady, bo nie zawsze to są zasady moralne, to w ogóle są zasady, że dość ciężko jest im funkcjonować w takim środowisku elastycznym, tak? Kiedy się zmieniają warunki, kiedy trzeba zadziałać w inny sposób, kiedy okej, umówiłam się z kimś na pewne działania, ale coś się zmieniło, więc trzeba podjąć inne kroki, no to u tych osób tak naprawdę pojawia się dość taka duża trudność i pojawiają się takie zblokowania wewnętrzne, no bo jak, ale przecież tak mieliśmy zrobić, a dlaczego my teraz to zmieniamy? W przypadku tych drugich osób, czyli tych osób o obniżonym motywatorze honor, pojawia się dość często dość duża spontaniczność i dość duża ilość zmienionego zdania, co może powodować też pewien rodzaj chaosu. No ale słuchajcie, pamiętajcie, nikt nie jest idealny. Motywator honor jest jednym z 16 motywatorów. Mam nadzieję, że Was zainteresował, bo jest to motywator dość ważny, a patrząc na motywatory w Polsce i w ogóle na świecie, to w Polsce motywator honor i motywator spokój, o którym mówiłam w którymś z filmów wcześniej, to są motywatory, które my jako naród mamy troszeczkę bardziej wychylone niż powiedzmy średnia statystyka na świecie. Jesteśmy honorowym narodem, który ma bardzo wysoką potrzebę bezpieczeństwa i spokoju. Moi drodzy, jeżeli to nagranie Was zainteresowało, jeżeli już odnajdujecie swoje motywatory, skomentujcie, zadajcie pytanie, ja z chęcią Wam na ten temat opowiem. Zapraszam Was również na szkolenie DNA Motywacji, które już wkrótce w Warszawie i we Wrocławiu w tym roku. W przyszłym roku będzie w Poznaniu i w Krakowie w pierwszej połowie roku, jak zwykle, potem na jesień w Warszawie i we Wrocławiu. Oczywiście to jest wstęp do motywatorów życiowych. Można oczywiście rozwijać tą wiedzę na wszelkie sposoby i wykorzystywać ją w różnych obszarach, zarówno w obszarze kierowania zespołem, zarówno W obszarze takim prywatnym, czyli w relacjach partnerskich, czy chociażby z dziećmi, ale również w trakcie wprowadzeniu firmy bardzo pomagają. Pomagają również w rekrutacji pracowników, więc zachęcam Was do tego, żebyście je poznali, bo naprawdę życie jest prostsze, łatwiejsze i dużo łatwiej jest osiągnąć sukcesy i zrozumieć, co tak naprawdę nas blokuje przed tym, aby ten cel zrealizować. Ja Wam za dzisiaj dziękuję i zapraszam Was do kolejnego nagrania.